Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Tak?
Tak.
Bo chcę ci k***wa za wodę zapłacić, tak? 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 Słucham pana.
Że niszczysz moje mienie.
Twoje mienie mistrz.
Tak.
Czym?
Widziałeś czym.
No powiedz mi czym.
Nie widziałeś czym.
Ale ja nie wiem, o co ci chodzi.
Nie wiesz?
Nie.
To się dowiesz.
To się, tak?
Tak. Na, na Bębka.
Na Bębka?
Tak.
Zapraszam.
No. Ja, ja jadę właśnie na, na Bębka.
A jedź, jedź, jedź.
No. Jadę właśnie na Bębka.
Jedź na Bębka.
No.
No.
I złożę pismo.
A złóż pismo. Twoim pismem to wszyscy dupę wycierają.
Patrz, żeby twoją nie wycierali.
Moją nie wycierają.
Będą wycierać.
Będą?
Będą.
A twoją?
Moją nie.
A Astrą?
Ja, ja...
Już Astrą wycierają gówno.
To będziesz czyścić.
Ja?
Tak. A zobaczysz. Zobaczysz.
No to zobaczę, no.
Zobaczysz.
Tak, zobaczę.
No, zobaczysz.
Daj mi ten rachunek.
Nie. Zobaczysz.
Wojtek, on nie chce dać rachunka.
A co to bo on? Men.
Bo on dał połowę pieniędzy na to.
A co to on men? Rządzić będzie mną?
Dał połowę pieniędzy na to.
A ja...
Za światło dałem, k***a.
A ja w dupę jego pocałował.
O!
No właśnie, wczoraj pocałował.
No, no.
Nie chcę dać, żebym mu płacił. No to ja nie wiem, gdzie mam wpłacić te pieniądze. To ja ci oddam te dwieście pięćdziesiąt. Niech odcinają wodę. Będziesz się mył w hotelu.
To będę spał w hotelu.
No.
To daj mu ten rachunek. On zapłaci.
Daj po ślubie. Daj po ślubie.
To dobrze. Jutro na policję, k***a, ja pójdę.
Idź, Menelu, idź.
O Menelu.
O k***wa.
Właśnie.
Menelu, idź, kurwa, idź.
Wczoraj właśnie na lajcie to ty gadałeś, Menelu.
Chlejtusie je, zajebany, idź. Chlejtusie. Chlejtusie.
Wojtek, zamawiaj taksówkę, jedziemy na trójkę. Do nas jebniemy. A on jedzie, patrz już, wiezie pismo. Na Bema, tak?
To mi trzeba.
Na Bema. Jedź, jedź.
Tak.
Jedź. O, proszę pa, proszę, zobaczcie, zobaczcie.
No.
To proszę mi teraz oddać, kurwa, te, z, za prąd. Cztery lata ja prąd płaciłem, kurwa.
Nie trzeba było płacić. Opierdolę dobrze opierdolę.
To dobrze.
No.
To internet, kurwa, jutro ja pakuję, kurwa, cały ten nie będzie, kurwa, to.
Przyjechałeś, ja powiedziałem, opierdolę światło.
Ale patrz, Krzysiek, zawsze miałeś pretensje, że on wracał zafuchwany, za, zajebany.
No.
A dzisiaj jaki wrócił? Wykąpany, elegancko, nie pijany, elegancko. Dalej masz pretensje? O to? No powiedz. Proszę, powiedz.
Ty wiesz, że masz pretensje o wszystko. Do wszystkich. Jedź, wieź pismo. Ja też jutro pojadę na trójkę, zgłoszę zawiadomienie. Mhm. No taksóweczkę i pojedzie na Bema złożyć pisemko. <laughs> Kurwa.
A ty dajesz mu pieniądze, a on kurwa wydaje na taksówki, kurwa, donosi. To ja będę płacił za wszystko.
No to...
Za prąd całe te też pięćdziesiąt złotych dał, kurwa, żeby... A nie chce dać, to zapłacisz. Masz pieniążki, to zapłać.
Dzień dobry, poproszę taksóweczkę na ulicę Szkolną siedemnaście. Tak. Dziękuję, dziękuję.
No właśnie. Tak to właśnie jest. Może kawę wbijemy. Zrobisz kawę?
Kawę?
No.
No zrobię. <laughs> A jaką rozpuszczalną?
Tak, wiesz, no. <laughs> Może być. O kurwa. Już jedzie donos. Jeba. Ale to jest kurwa co? Człowiek. A jutro będzie dzwonił, przepraszał mnie. No. To jest...
Ale fajnie się poszorowałem, kurwa. Ciepła woda, bo już gorąca była, całe te musiałem odkręcić te, a nie, nie kładłem na górę, tylko cały szorowałem nogi, nie nogi, kurwa, wszystko.
No i dobrze, no. O. Jedziesz, tak? To my idziemy. Na miasto.
Nie spierdolicie dzisiaj. Nie.
Dzisiaj nie?
Nie.
Donosik będzie?
To pizza jest. Cała.
Zostaniesz tu sam. Ja ci to obiecuję. Zostaniesz sam.
A internet zabieram.
Ja i... O. Pomogę ci w torbę włożę. O. Dziś nie spierdolimy, tak?
No ja światło, ja za, światło zapłaciłem.
No to po chuj on gaci. Ja też.
Właśnie.
Pojechał na Bema złożyć donos. To jest gość, to? Dobrze, niech kłada.
Co on wyrabia?
Sami widzicie.
No właśnie.
To co z tą kawą? Będzie kawa czy nie?
No dobry.
Zadzwonisz?
Zadzwonię.
Krzysztof pojechał na, na komendę zgłosić nas, a Wojtek był w tym hotelu.
No Policję.
Hasło. Wi-Fi.
No.
Tam lajta mógłbyś robić dalej, prowadzić. Na przyszłość będziemy wiedzieli, nie?
No spokojnie.
Na spokojnie, tak.
Tak.
A kurde. Gdzie ta kawa?
Zaraz przyjedzie. Ciepła jeszcze będzie, ja powiem, że pół litra ciepłej kawy w kubkach, żeby...
To... No tak, no duże.
Tak.
Kurwa, pojechał taksóweczką na Bema. Donosik, pierdolnąć.
Ale ja ci powiem, policja ogląda i oni widzą. Ja mi oni nic nie zrobią, że on tak traktuje mnie, się znęca.
Tak, no.
Ja nie będę, nie będę, żeby on mnie, on jakim prawo, prawem jeszcze on będzie mnie bił?
Nie ma.
Znęca się, za wszystko ja płacę, wyzywa, że nie wiadomo, obraża y, moją mamę świętej pamięci, całą rodzinę, wszystkich obraża.
Za to to powinien po łypie dostać.
Właśnie. Temu ja nie chciałem, bo nie chciałem, żeby policja przyjechała.
Za...
Bo ja bym go raz trafiłem, a czemu tego zęba wy... <laughs>
O kurwa.
Tak to było.
No bywa takie życie.
No właśnie.
Wojtek do fryzjera musimy iść. U mnie też już długie włosy.
No pójdę też.
Na penesa? Dawaj na penesa. Zetniemy się?
No. <laughs>
<laughs> Dobra. To o, proszę bardzo. Nie ma Krzyśka. Nie ma babki. Nie ma.
No, u mnie jak wygląda?
O, u ciebie elegancko. O, tak, proszę bardzo.
O, chociaż o, pachnie. Normalnie, o. A ten pilnował mojego łóżka. <laughs> Tygrysek.
Tygrysek. Dobra, tyle w temacie.
No na razie.
Na razie.